Na ten lot już pan nie wejdzie. Ale jak to? Tutaj mam swój bilet. Wiem o tym, ale samolot jest już pełny. Ale niech pan zobaczy, kupiłem bilet trzy miesiące temu i przysługuje mi miejsce. Tak, wiem, ale chodzi o to, że sprzedaliśmy więcej biletów niż miejsc w samolocie. I niestety został pan wytypowany, żeby nie lecieć. Czemu akurat ja? Tak wybrał system. Będzie musiał pan poczekać na kolejny lot, który będzie za cztery godziny. Nie róbcie mi tego! Linie lotnicze tak robią. W takim razie chcę moje sześćset euro odszkodowania. Ale w takim razie nie chce pan lecieć? Tak, oczywiście, że chcę lecieć. Jeśli pan poleci, to nie ma pan prawa do odszkodowania. Oczywiście, że mam do tego prawo. Zgodnie z rozporządzeniem numer dwieście sześćdziesiąt jeden w przypadku odmowy lotu czy opóźnienia powyżej trzech godzin przysługuje mi odszkodowanie. Dobra, damy panu te sześćset euro. Linie lotnicze często chcą się wymigać z wypłaty odszkodowań, tłumacząc się sytuacjami nie z ich winy. Dlatego dokładną instrukcję, jak je uzyskać, nawet gdy linie odmówią jego wypłaty, znajdziesz w moim e-booku, z którego również nauczysz się, jak znajdować najtańsze loty. Link w moim bio.